Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii FM Retro Football Manager 2015, gdzie rozgrywamy sobie karierę Manchester United. Tak więc w poprzednim odcinku dla szybkiego przypomnienia rozegraliśmy sobie dwa mecze, gdzie najpierw wygraliśmy sobie z West Hamem 4-1, a potem wygraliśmy tak samo prawie z Southampton 4-2. W dzisiejszym odcinku rozegramy sobie dwa mecze, gdzie najpierw zagramy sobie na wyjeździe ze Swansea City, a potem 1 stycznia 2015, czyli oczywiście w nowy rok, zagramy sobie z Sunderlandem i będzie to od razu już runda rewanżowa, więc no nie będę musiał mówić od razu składy, ponieważ porównacie sobie co i jak. A w tabeli na szybko oczywiście jesteśmy na szóstym miejscu, gdzie tracimy tylko 2 punkty, co ciekawe, do Chelsea i trochę dużo do Manchesteru City, ale to akurat nie będzie problemu, bo myślę, że będzie akurat dobrze. Od razu jedziemy tutaj do meczu, ponieważ sobie już wszystko przygotowałem, a nie obchodzi mnie to, bo już chcę po prostu powiedzieć, dlatego no dam tutaj oczywiście później porównanie co i jak, jak to będzie ze składami, oczywiście wszystko dam. I tylko będę mówił składy mojego składu, tak więc w bramce De Gea, w obronie Luxo, Marcus Rojo, Phil Jones oraz Rafael, w pomocy Ayu oraz Blind. Blinda tym razem dam, bo chcę sprawdzić, czy da radę. Na skrzydłach Young oraz Błaszczykowski i w napadzie Falcao i Rooney. No liczę na to, że tym razem będzie dobrze i że no nie sknocę, jeżeli chodzi o rozmowy no, motywacyjne, bo poprzednio wiadomo, Di Maria oraz właśnie Rooney mieli coś z tym źle. Tak więc jedziemy z tym meczem. 18 minuta spotkania, w tym momencie jest akcja dla naszego zespołu. Rooney traci piłkę, przejmuje ją Dyer. Dyer tam próbował, ale nic z tego. Oliveira podaje teraz na lewo do Montero. Montero będzie tam próbował chyba doszykowania, ale niestety strzelał i po prostu to była słaba próba. 43 minuta spotkania, końcówka pierwszej połowy. Sigurdsson podał do Oliveiry. Ten znowu do Sigurdssona. Sigurdsson będzie strzelał, niestety była jednak wybrona. A już przejmuje piłkę Falcao teraz na prawo. I witam w przerwie no, pierwszego meczu ze Swansea City. Jest 0-0, no praktycznie żadnej akcji nie było, może poza tą pierwszą jaką było, ale praktycznie było słabo, no i niestety z tego nie wyszło, tak więc oczywiście patrzymy na zmiany. Falcao jest beznadziejny, dlatego wejdzie za niego Wilson i Jakub Błaszczykowski tym razem nie dał rady i za niego wejdzie tym razem Antonio Valencia. Długo go nie dawałem, dlatego że nie był pod pozycję, ale myślę, że na prawym skrzydle też da radę. Druga połówka przed nami. 48 minuta spotkania, szybko się to zaczyna. Wilson do tyłu do Ajewa, ten do Rooney. Rooney strzela, ale obronił to Tremmel. 49 minuta spotkania. Blind podaje do Walencji, Valencia traci, Blind przejmuje, jeszcze podaje do Rooneya, ale co tutaj się stało w tym momencie? Co to się tu stanęło? Cork, samobójcza bramka w tym momencie, prowadzimy 1-0, ale tu było kompletne zamieszanie, nawet nie wiem, jak to się stało. Blind tutaj podał do Rooneya, Fernandez się nie zgrał i Cork jakimś cudem no wybił tą piłkę prosto do własnej bramki. Jest dziwnym przypadkiem 1-0. 53 minuta spotkania. Rooney strzela, niestety niedokładnie, ale przejmuje ją Jones. Jones próbował, ale niestety nie uderzył dobrze. Blind przejmuje jeszcze piłkę, podała do tyłu do numeru 2, nie, jednak do Jonesa. Jones do Ajewa, Ajew do Rooneya. Rooney ma tam środek, może spokojnie rozgrywać akcję. Rooney poleciał, ale niestety przetrzymał piłkę, przejmuje piłkę Dyer. Dyer podaje do Sigurdssona, Sigurdsson, Blind odzyskuje piłkę bardzo dobrze. Jeszcze faul, ale I to faul Jacka Corka, który przecież miał żółtą kartkę, a to oznacza jedno. Druga żółta kartka w tym momencie i czerwona. Nie idzie mu dzisiaj ten mecz. 71. minuta spotkania. Podanie teraz do Younga, bo wybijamy właśnie piłkę. A to był błąd Wilson, jest sam na sam, będzie strzelał, ale niestety prosto w bramkarza. Szybki czas, oczywiście czas na zmianę jest tu najsłabszy Wilson, a dlatego, że on weszedł, to już raczej nic z tego nie wyjdzie. A najbardziej zmęczony jest właśnie Andrew Ayew, dlatego wejdzie za niego w tym momencie Marouane Fellaini, który też ostatnio nie dostawał dużo szans, ale wydaje mi się, że też może dać radę, dlatego dawaj i zaskocz mnie. Jeszcze wybicie DH i wygrywamy ten mecz 1-0. No niestety, co prawda szczęśliwie, ale no trzeba to powiedzieć szczerze, że szczęśliwie wygraliśmy. Dam tom tutaj, dzisiaj uciekliśmy katu spod Tobora, zagraliśmy słabo. Jak wy mówicie, że nie, że zagraliście źle? No tak naprawdę co? No uważacie, że wszystko było dobrze? A, oczywiście i znowu drugi raz już waliłem sprawę. No mówię, wygrywamy 1-0 po szczęśliwej bramce Jacka Corka, który jeszcze minutę później zgarnął żółtą kartkę i 4 minuty później czerwoną. Normalnie to nie był jego mecz, to był dosłownie zawodnik akcji, tylko po prostu powiem. Droga przez mękę, niestety. Po zaciętej walce Manchester United zdołał odnieść zwycięstwo w meczu na stadionie Liberty Stadium, w którym przeciwnikiem było Swansea City. No ale mówię, to było przypadkowo. United dodał w tym spotkaniu kilka strzałów na bramkę rywali, lecz brak precyzji sprawił, że padło z nich mniej goli niż można było się spodziewać. I to jest właśnie, no, straszne, bo jednak, no, powinniśmy strzelać bramki, a nie, kurde, no, marnować takie po prostu akcje w najprostszych sprawach. Tu przyznaję, że Rooney Slash Dobruszka. Manchester United, AdiWWE pod narastającą presją. Di Maria chce wymusić odejście z zespołu. Według napływających ze stadionu Old Trafford doniesień, Angel Di Maria stara się wymusić na klubie zgodę na odejście po tym, jak lewy skrzydłowy i AdiWWE ostro się ze sobą pokłócili. No i nie podobają mu się rozmowy motywacyjne, ale co mnie to obchodzi? Nie umiesz grać? Będziesz dostawał. Umiesz grać? To będziesz, no, nie dostawał tych. Ale no cóż, tak więc lecimy oczywiście, jak będzie już sam mecz. Witam serdecznie w nowym roku tutaj piłkarskim 2015, gdzie zaczynamy go od razu meczu na domowym obiekcie Old Trafford z Sunderlandem, gdzie jest oczywiście to runda rewanżowa. Tak więc, no jak widzicie, tak wygląda skład Sunderlandu. Będziecie widzieć no mniej więcej gdzieś w filmie różnicę między tamtym a tamtym, a tak wygląda mój skład, czyli DH w obronie Della Bella, Royo, Jones, Serna, w pomocy Di Maria, Herrera, jako ofensywni Mata i Januzaj oraz jako napastnicy Falcao oraz Wilson. Zobaczymy, jak to pójdzie, jeżeli wszystko poleci dobrze, to może jednak skoczymy na jeszcze wyższe miejsce. Ostrożnie teraz tymi rozmowami motywacyjnymi, bo oni mają jakiś dziwny ból w tym momencie. Tak więc czas na drugi meczyk przed nami. 17 minuta spotkania, czas na pierwszą akcję w tym meczu. Di Maria przejmuje, podaje do Falcao, Falcao jest tam na środku, podaje do Maty, Maty będzie strzelał i gol! I mamy 1-0 w tym momencie. 17 minuta spotkania, Juan Mata strzela bramkę, to jest jego drugi gol w tym sezonie. Dobrze jednak wykorzystana okazja, żeby no Wcisnąć właśnie Matę, bo miałem na początku plany, żeby dać Ajewa, ale jednak tak stwierdziłem, może Mata będzie lepszy i jednak lepszy, bo miałem po prostu dobrego nosa w tym momencie. 1-0 jest. 22 minuta spotkania, Larson podaje do Giaccheriniego, Giaccherini strzela i jakim cudem jest bramka w tym momencie na 1-1 i samobuja niby strzela Della Bella. Ja też jego wstawiłem za Lucasowa, bo nie grał długo, a chciałem sprawdzić, czy będzie ok. Tu Larson podał do Giaccheriniego, ten nie strzelił, a Della Bella chyba w bieg i przypadkowo właśnie wbił. No, długo się prowadzeniem niestety nie cieszyliśmy. Ale może zaraz znowu będziemy. Wilson podaje do Falcao i jednak jest 2-1 w tym momencie. 28 minuta spotkania. Szybko prowadziliśmy, szybko straciliśmy prowadzenie i znowu szybko odzyskaliśmy to prowadzenie, bo Radamel Falcao strzela bramkę na 2-1 w 28 minucie spotkania. Wilson to jednak jest gostek. Może powinienem go częściej wstawiać do bramki. 35 minuta spotkania. Podaje do Maty Falcao, ten znowu do Wilsona. Wilson strzela i teraz to on strzela bramkę na 3-1. 35 minuta spotkania. Zobaczcie, ile on już ma bramek. 9 bramek w tym sezonie Jamesa Wilsona. On jest tym młodzieżowym reprezentantem Polski. Dziwię się, że jeszcze żaden ta reprezentacja go nie wypatrzyła, bo on się nadaje do reprezentacji. To dosłownie 3-1 jest. Co tu się dzieje? 38 minuta spotkania. Wilson podaje do Januzaja. Januzaj miał idealną okazję, ale no przestrzelił. Końcówka pierwszej połowy spotkania. 44. Podanie do Defoe. Defoe tam ma Herrera. Herrera odzyskał piłkę i akurat będzie teraz coś skolał. Januzaj podaje długie do Wilsona. Wilson jest sam na sam prawie. Będzie dośrodkował do Falcao. Falcao jest na pozycji strzela i jest już druga bramka w tym momencie. Pierwsza połowa jest już 4-1 i nie ma mowy o żadnym spalonym. 14 już gol w Premier League w tym sezonie Kolumbijczyka, który jest zdecydowanie liderem tej drużyny, bardziej od Wayne'a Rooneya i widać, jak on fajnie to wyszykował. No, obrońcy nie mieli szans żadnych. Witam serdecznie na przerwie oczywiście drugiego meczu. Prowadzimy 4-1 po pierwszej połowie, co jest bardzo dobrym wynikiem. No, normalnie nie spodziewałem się, że aż tak będzie dobrze. Oczywiście tutaj będzie wszystko ok, że 6-7 to oczywiście znaczy, że nie muszę nikogo zmieniać, ponieważ wszyscy są dzisiaj w bardzo dobrej formie, tak więc bez przedłużania jedziemy z drugą połówką. 48 minuta spotkania w tym momencie. Januzaj niedokładnie podał i zaraz przyjmuje Defoe. Defoe jest prawie sam na sam strzelał, ale to był lekki strzał dla Dawida De Gea. 57 minuta spotkania. Januzaj przejmuje piłkę i będzie próbował strzelać, ale dobry to był strzał, ale jednak Pantilimon wykazał się nie lada dobrą refleksją. 59 minuta, można powiedzieć, w tym momencie. Falcao niedokładnie przejmuje Vergini, który ma kontuzję. On dogrywa, ale przejmuje Demalbela. Delabela traci niestety Larson. Defoe, co teraz on zrobi? Miał tam dwóch, jednak przejął to Alvarez. Podaje do Defoe, Defoe będzie strzelał, ale co tu się stało? Jednak się zawahał, Alvarez jeszcze strzelał i z tego Jeszcze jeden strzał, ale wszystko wybronił DHA. O kurde, jest bramka na 4-2. Myślałem, że nic z tego nie wyjdzie po tamtej akcji, ale jednak dopięli swego. Jermain Defoe jednak strzelił tą bramkę na 4-2. Dokładnie co tu się stało. Giaccherini skleił do Larsona, Larson ten podał do Defoe, który był sam na sam praktycznie z De Gea, no i strzelił w lewy, no powiedzmy dolny róg, no nie wykazali się nasi tu obrońcy zbytnio, ale jest 4-2. Co to się dzieje? 63 minuta spotkania. Jesteśmy no przy akcji. Srna teraz przejmuje i do Di Marii podaje. Ten do Della Belli, Della Bella. Oj, Della Bella, co ty kurce wyprawiasz? Niepotrzebnie cię wsadziłem do tego składu, bo popełniasz błędy. Giaccherini, Giaccherini strzela i na szczęście no nie ma tej bramki. Robimy szybkie zmiany, bo tutaj coś się nie dzieje. Gra uważa, że Dario Srna jest beznadziejny. Moim zdaniem to jednak no Della Bella. Ale wejdzie już za niego Blind, a właśnie za Della Bella Luke Shaw, który powinien być tak naprawdę za pierwszym razem, ale go nie dałem. Tak więc oczywiście szybko, szybko, żebyśmy nie stracili więcej bramki, żebyśmy przypadkowo nie przegrali tego meczu, ponieważ bardzo dobrze idzie. 67 minuta spotkania, Falcao jest sam na sam, czy będzie tak strzelał, ale Pantilimon broni ten strzał. Kolejna szybka zmiana, akurat tutaj wszyscy chyba są bardzo dobrze przygotowani, tak więc dlatego zmieniamy tego, kto jest najbardziej zmęczony, czyli Adnan Januzaj, który ma niestety kontuzję, ale to jest szkodzi i wejdzie za niego właśnie Jakub Błaszczykowski. Mam nadzieję, że Polak jednak da radę jakoś go zastąpić. Końcówka spotkania, 86 minuta spotkania, Alvarez przejmuje i jest rzut karny, panowie, co się dzieje z wami? Jordi Gomez kontra DH, czy będzie trzecia bramka w tym momencie dla Sunderlandu? O, uwaga, teraz będzie Jordi Gomez, Jordi Gomez! No i niestety 4-3, oj, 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 panowie, nie jest dobrze. Co wy wyprawiacie? Dlaczego wy się czujecie zbyt pewnie? Nie możemy sobie tak przegrać po prostu, bo to jest, po prostu będzie wstyd, żeby z 4-1 przegrać na 4-5 na przykład. Musicie się ogarnąć. Końcówka spotkania, 93 minuta spotkania, ale jeszcze mają akcję i na szczęście koniec tego meczu, no. Uff, można powiedzieć że dobrze poszło, że wygraliśmy ten mecz 4-3, ale nie jestem z tego meczu zadowolony, ponieważ no o mały włos byśmy sobie przegrali tak naprawdę ten mecz i jak można stwierdzić, że ten zespół spisał się bezbłędnie? No jak bezbłędnie? No dobra, poza karnym można wliczyć, ale były błędy praktycznie i przez Dario Srnę tak naprawdę przegraliśmy, no ale dobra, będę udawał, że jest wszystko ok, żeby no znowu ich nie zezłościć po prostu i tyle mogę powiedzieć. Wygrywamy 4-3 po strzale Juana Maty w 17 minucie, Falcao w 28 i 45 i Jamesa Wilsona w 35, a dla nich strzelili Jermain Defoe w 60 oraz z rzutu karnego z 87 minuty, nie zauważyłem kto tam, bo zapomniałem, Jordi Gomez i oczywiście z Alberto de la Bella z samobuja z 22 minucie, ale myślę, że będzie bardzo dobrze. Manchester United zwyciężał w pełnym emocji meczu, którym przeciwnikiem był Sunderland. Oba zespoły stworzyły niezapomniane widowisko, którego zwycięzcą z wynikiem 4-3 został United. Jestem bardzo zadowolony. O, i to jest ważne. Rozpoczyna się okienko transferowe, a wraz nim wracają spekulacje prasowe na temat pańskich planów. Możemy się spodziewać jakichś transakcji w najbliższych tygodniach?
Zamierzamy wzmocnić niektóre formacje, ale do akcji wkroczymy tylko wówczas, gdy trafi się nam prawdziwa perełka. A powiem po razu, że mam pewną osobę akurat na oku, można powiedzieć. Ten mecz na pewno zapewnił sporo rozrywki kibicom, ale menadżerowie chyba głównie się stresowali, prawda? Epickie przeżycie. Dla takich chwil warto być kibicem. Jordi Gomez zdobył gola dziś z rzutu karnego po tym, jak błąd popełnił Herrera. Jak może to wpłynąć? Do doświadczenie go wzmocni. Dobra, dobra. James Wilson był dobry w sprincie, tak jest. No i super, najnowsza opinia zespołu. Jesteśmy na stabilnym, więc jest akurat ok. Jesteśmy zadowoleni z tego, że zespół gra ofensywny futbol. Jestem bardzo zadowolony z tego. Wysoko przegrany 1-4 mecz United z Arsenal wywołał niezadowolenie wśród kibiców. Tego wyniku nie można zignorować, choć nie wszystko w tym meczu zasługiwało na krytykę. Teraz się nie cieszą z tego meczu z Arsenalem, no i w sumie nie dziwię się, bo ja sam też nie byłem zadowolony z tego. Falcao jest najlepszym zawodnikiem, dlatego go, myślę, pochwalę ostatni mecz, bardzo dobrze ci poszło. Ale przy okazji niestety też będę musiał, no, dać karę Dario Srni, który, no, dał 6-2, a w moim przypadku 6-2 znaczy bez pensji niestety. No ale cóż, Vicente Del Bosque przyszedł popatrzeć na De Gea, Herrera oraz Matę. Fajnie by było, jakby ktoś z nich się trafił. United kontynuuje serię zwycięstw. United przedłużył swoją serię zwycięstw w tych rozgrywkach do 5. Dobra forma, jaką ostatnio prezentuje United, sprawiła, że wielu kibiców zapomniało już o doniesieniach, jakoby we wcześniej fazie sezonu AdiWWE było jeden kiepski wynik od zwolnienia. I jestem bardzo zadowolony z tego spotkania. Srna akceptuje karę. Ja mam nadzieję, że Hara zareaguje pozytywnie. No i to cóż, no myślę, że mogę sobie zakończyć prawie ten odcinek. Dzisiaj rozegraliśmy sobie dwa mecze, gdzie najpierw szczęśliwie wygraliśmy 1-0 ze Swansea i potem wygraliśmy, no, w meczu tak naprawdę strzelania z Sunderlandem 4-3. I tak na szybko oczywiście w tabeli na prowadzeniu jesteśmy wciąż na szóstym miejscu, ale mamy tyle samo punktów co piąte Chelsea i jeden mecz po prostu dzieli nas, abyśmy wskoczyli właśnie do pierwszej piątki. I zanim zakończymy oczywiście ten odcinek, od razu dam wam, no, dokierowanie, że kogo byście chcieli, żebym kupił do zespołu. Przypomnę, to jest 2015 rok, więc jeżeli możecie, to dajcie swoje no, domysły, pomysły, kogo bym mógł ewentualnie wzmocnić do oczywiście drużyny, jeżeli macie kogoś na oku. Możecie tam zobaczyć w internecie 2015 rok i zobaczyć, kto akurat grał wtedy w jakim roku. I myślę, że dzisiaj akurat popatrzymy sobie na screen Dawida De Gea, ponieważ tamte interwencje były naprawdę bardzo ważne. Tak czy siak, ja już się tu z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcesz, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!